Witajcie! W dzisiejszym poradniku przedstawię Wam kompletnie darmowe narzędzie zmieniające tekst na mowę. Narzędzie to obsługuje kilkadziesiąt języków, w tym język polski, i posiada kilkanaście ultrarealistycznych głosów, które możemy wykorzystać.
Teraz mówię głosem wygenerowanym w tym darmowym narzędziu.
A teraz innym.
Jeżeli film jest dla Ciebie pomocny,
Zostaw subka i łapkę do góry. Dzięki.
Ok, bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Teraz wchodzimy na stronę ClipChamp, link zostawiam w opisie. Klikamy przycisk Try it for free i zakładamy konto. Następnie klikamy Utwórz nowy klip wideo. Z lewego menu wybieramy przycisk Nagraj i utwórz. Następnie klikamy Zamiana tekstu na mowę. Teraz w prawym panelu dodajemy swój tekst, wybieramy język, następnie głos. W zakładce Zaawansowane możemy zmienić emocje, ton oraz szybkość głosu. Kiedy wszystko jest gotowe, klikamy dolny przycisk Zapisz, następnie Eksportuj i wybieramy jakość 480 pikseli. Kolejnym krokiem, jaki musimy wykonać, to zamiana naszego pliku MP4 na plik MP3. W tym celu otwieramy stronę Convertio, link również zostawiam w opisie. Wybieramy nasz plik, następnie zaznaczamy MP3 i klikamy Konwertuj. Po chwili pobieramy nasz gotowy plik. Dziękujemy za obejrzenie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nadchodzących poradników ze świata sztucznej inteligencji i nie tylko.